Witam was w piątym dniu naszego challenge'u. siedem dni w Dubaju za jeden grosz. Jest godzina jedenasta, a my jesteśmy na gimnastyce. Nie pytajcie. You try?
I'm gonna try.
Ken uczy naszego przyjaciela bardzo fajnych rzeczy. Ja niestety wielu rzeczy nie mogę zrobić przez moje problemy z barkiem. Boję się, że bark mi wypadnie, a nie chciałbym tutaj, wiecie, tracić dni ani czasu w Dubaju na to, żeby pójść do lekarza czy coś. To by była ogromna strata czasu. Dlatego, no cóż, wielu rzeczy nie spróbuję niestety. Ken próbował mnie nauczyć salta i całkiem mi szło. Pierwszy step, czyli że wyciągnięcie rąk oraz wszystko szło mi całkiem dobrze. Natomiast przy tym, jak położyliśmy się, żeby nauczyć wyciągać ręce do łapania kolan, e, wypadł mi mój kochany bark. I mnie tak bolało, że aż mi chłopaki nastawiali ten bark, bo on wypadł i nie chciał wrócić. Ken poszedł na siłownię, ziomal, z którym dzielę pokój, poszedł sobie do sklepu po jakieś zakupy. Natomiast my wracamy do apartamentu Kena, oh, ponieważ tak mi boli ten bark. Przysięgam wam, że tak mnie boli obecnie. Myślałem, że będzie dobrze, że mi się uda. Dobra, tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to nie mam zbytnio planów. Mamy zarobione trochę pieniędzy, jest dzień piąty, mamy jeszcze jutro i pojutrze, więc myślę, czy dzisiaj sobie po prostu nie odpuścić. Wiecie, seria nie nazywa się Zarabiam przez siedem dni w Dubaju, tylko spędziłem w Dubaju siedem dni za jeden grosz. A to, że musimy zarobić, żeby wrócić do Polski, to już jest druga kwestia. Strasznie mi się podoba to, że tutaj couchsurfing to nie jest tylko, wiecie, przyjdź, przenocuj, siema. Tylko tak jak sami widzieliście, poszliśmy wszyscy razem na gimnastykę rano. Kminimy, czy razem się potem nie przejść na plażę i tak dalej, więc tutaj rzeczywiście tych ludzi poznajecie. My siadamy czasami przy stole, gadamy na każdy dosłownie temat, więc tak to wygląda i to nie jest tak, że to są obcy ludzie, którzy was tylko nocują, jakbyście byli w hotelu, tylko rzeczywiście traktujecie to tak, jakby to byli wasi znajomi. I to jest mega fajne i mi się to podoba. Mamy teraz godzinę czternastą. Czas tutaj leci mega szybko. Wstaliśmy też późno, bo wstaliśmy o dziesiątej. Poszliśmy na gimnastykę, zanim wróciliśmy, zanim wzięliśmy prysznic i tak dalej, to trochę czasu minęło. Ja jestem głodny, jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, więc myślę, że zaraz przejdę się do sklepu, żeby kupić sobie coś do żarcia, więc dzisiaj totalny rest day. Chillujemy. W ogóle w centrum Dubaju jest tak ładnie, wszystko jest zabudowane, wykończone i tak dalej. Natomiast spójrzcie tutaj, tutaj na wielkim placu obecnie i idę do sklepu. Nie każda część Dubaju jest taka rozbudowana, jak myślimy, patrząc na TikToki i tak dalej. Jeżeli nigdy w Dubaju nie byliście, to właśnie to widzicie, ponieważ wiele krajów jest takich Że jak widzimy je na TikToku, to mówimy sobie, ale tam jest pięknie, wszystko jest rozbudowane, wszystko jest takie nowoczesne, natomiast nie jest tak wszędzie. I to już jest drugi przykład, że Dubaj jest ładny w centrum. Na obrzeżach jest taki bardziej, jakby to określić, taki zwyczajny. To tak samo jak z Pawłem byliśmy na Bali, na jednym z jego ostatnich filmów. Nie wiem, czy widzieliście, ale to było inne Bali niż te, które sobie wyobrażaliśmy z TikToka, przeglądając TikToki i tak dalej. Czyli nie to samo, co widzimy. Wchodzimy do sklepu, często nie chcą być nagrywani ogólnie w sklepach, więc może być tak, że kamerę będę musiał wyłączyć. Są zupki chińskie, ale pakowane tylko w wielopakach. Wszędzie jest pięć paczek, a my aż pięćdziesięciu paczek nie potrzebujemy i kosztuje to tutaj całkiem sporo, bez kitu. pięć zupek chińskich, trzydzieści jeden. Bez kitu. Totalnie nie. Nic tu nie zjemy takiego na szybko. Więc mam pomysł. Tak jak Hubert nam powiedział o Vivie, że to jest fajny sklep, że tam sobie tanio zjeść i tanio się czegoś napić, to tutaj dookoła Vivy nie ma, a nie opłaca mi się jechać do centrum, żeby kupić, zrobić zakupy w Vivie. Dwa filmy temu Ken zabrał mnie do restauracji tutaj obok niego i była bardzo dobra, więc przejdziemy się i weźmiemy sobie po prostu coś w miarę taniego, bo podobno jest bardzo tania, a była bardzo dobra, więc myślę, że to jest dobry pomysł, coś tutaj zjeść. Hello. Thank you. Dostaliśmy menu. Teraz zobaczmy, co tutaj jest w fajnej cenie, żebyśmy się napili i coś zjedli. Normalnie kanapeczkę macie, burgery macie, wrapy macie, normalne dania macie. Strasznie wielkie mają menu tutaj te e, indyjskie restauracje. I są bardzo dobre. Macie na przykład lemoniadę z awokado. Jak zrobić lemoniadę z awokado? Can I order? Oh, thanks. Uh, I want chicken chili with rice, uh, with shrimps. Zamówione. Będziemy mieć ostrego kurczaka z ryżem, z krewetkami i dodatkowo do picia wziąłem hefty. Wyglądało mega fajnie, więc mam nadzieję, że tak też będzie smakować. Trochę wydałem, myślę, że ponad jakieś trzydzieści dirhamów, ale wiecie, trzeba też tu jakoś żyć. Nie można tylko tutaj głodować. Zarobiliśmy wczoraj trochę pieniędzy, pierwsze dni mocno oszczędzaliśmy, teraz możemy się trochę bawić. No i miejmy nadzieję, że pójdzie nam dobrze jutro i pojutrze. I zarobimy jeszcze trochę pieniędzy, bo jeszcze trochę potrzebujemy. Tu mamy ryż, a tu kurczaka ostrego. Thank you. To serio jest spicy i fajne. Ej, dobre. A tak wygląda mój koktajl. Na górze ma orzechy nerkowca, jest różowy, ma loda w sobie. Co jest grane? Ej, bez kitu, to jest gałka lodu. Sprawdźmy, jak smakuje. Kozak. Bardzo dobre, truskawkowe. Dodatkowo dostałem jeszcze wodę z filtra. Takie miejsca jak te, to jest dowód, że wcale nie trzeba wydać bardzo dużo pieniędzy, żeby dobrze zjeść. Ale ogólnie też łatwiej tu jest zjeść tanio niż w Polsce. Najdroższy jest tutaj wynajem chaty, wiadomo. Mieszkania tu są drogie, ale możecie mieszkać na obrzeżu. Tak jak Ken, u którego mieszkam. I wtedy mieszkanie jest dużo, dużo tańsze. Thank guys. Have a nice day, bye! Pojedzone, zjedzone i właśnie do mnie napisał Ken na WhatsAppie, czy chcę z nimi iść na plażę. Więc wracam szybko do apartamentu i lecę z nimi na plażę. Ale jestem najedzony, jedzenie to jest zajebiste i wydałem tylko trzydzieści trzy złote. trzydzieści dirhamów.
Chyba pojechali beze mnie. Tak mi się wydaje, bo ich nie widzę, nie słyszę. O! Hello. I think you, you go to beach uh, without me.
Ah, we wait on you.
Okay, thanks. I prefer sit back. Ruszamy na plażę. Dojechaliśmy na plażę w centrum Dubaju i spójrzcie tylko, jak to tutaj wygląda. Tu jest praktycznie pusto. Ludzie są dopiero gdzieś tam dalej, ale to pojedynczy, naprawdę. I to taka duża plaża. W porównaniu do tego, co byliśmy na Marinie, to tutaj nikogo nie ma. Na Marinie było w cholerę ludzi. A tutaj jest taki chill, że to jest szalone normalnie. Jak na pustyni. A sprawdźmy, jaka jest woda z ciekawości tutaj. Ciepła, taka całkiem. Jakby wejść całym ciałem, to pewnie byłoby zimno, ale tak, żeby zamoczyć rękę czy coś, to wydaje się dosyć ciepła. O, ale dzisiaj wypoczywamy. Nic nie musimy robić. W ogóle też nie ma ze mną cały dzień Piotrka, jak zauważyliście. Piotrek dzisiaj się trochę źle poczuł. Zapytał mnie Piotrek, czy może zostać w apartamencie i odpocząć, ponieważ rzeczywiście ostatnie dni mieliśmy bardzo intensywne. I napisałem, że nie ma problemu, poradzę sobie sam. Dzisiaj tak sobie robię chill day, więc Piotrek, ty możesz odpocząć, ja mogę odpocząć. I tak zrobiliśmy, dlatego ja dzisiaj korzystam z bycia w Dubaju i tak samo robi to Piotrek w apartamencie, siedząc załamany i chory. <laughs> To jest zajebiste, nie? Totalnie. Próbujemy wykonywać sztuczki.
Tak mi się spodobały niezwykłe umiejętności Marina, że sam postanowił, że nauczy mnie kilku barmańskich sztuczek z butelkami.
Yo! Yeah! <laughs> Udało się, zajebiste! Ale się zajebiście czuję, że się udało. Teraz spójrzmy na profesjonalistę. Też nagrywa telefonem sobie. Windy, yeah. Jest wiatr i to przeszkadza.
Yeah, it's really, it's really like
<laughs> That's great!
yeah, yeah, yeah. It's really, it's really windy, and then this shaker is too like, and that makes me a problem.
Yeah. Robi się ciemno, nie chcemy wpaść w korki, nie chcemy zostać na plaży, jak będzie ciemno, więc uciekamy stąd. Jak widzicie, tam już nawet księżyc się pojawił. O, widzicie księżyc, więc zbieramy się, zwijamy do auta i wracamy w drogę powrotną do apartamentu. Ale dzisiaj luźny dzień, fajnie, odpocząłem. Moje nogi odpoczęły, bo ostatnie dni, gdy robiliśmy po trzydzieści trzydzieści pięć tysięcy kroków, były mega męczące i psychicznie też były męczące. Szukaliśmy sposobów, żeby zarobić, a dzisiaj totalny relaks, niczym nie trzeba było się stresować. W budynku, gdzie mieszka Ken, codziennie są organizowane jakieś rzeczy, takie dla mieszkańców i na przykład dzisiaj są za darmo rozdawane donaty. Idziemy się teraz przejść i zobaczyć. Justyna, it's a Polish name. Mm. Yeah.
Justyna.
Justyna is a Polish name. Kojarzy ktoś Justynę? I właśnie jak widzieliście, to są jakieś tutaj walki z Justyną na przykład organizowane.
Jesteśmy teraz w strefie coworkingu i to tutaj właśnie się przychodzi. Jak są jakieś eventy, donaty, spójrzcie sami.
You're taking only one?
Well, we'll do, we'll start with one, and we just like tr- I like to try different ones.
I mamy kawałek donata. It's good, yeah? Niesamowite, że mieszkańcy tutaj się spotykają, są pączki i mega fajne to jest.
Mm, yeah, good one. Really good.
Test drugiego donata z kokosem. Dobry, ale chyba wolałem poprzedniego. Thanks. I ostatni z karmelem. Like coffee.
Good. Yeah.
Yeah, ten był najlepszy. Z kawą. Zajebisty donat.
Ludzie, którzy mieszkają w tym budynku, mają oddzielną strefę pracy, gdzie każda mieszkająca osoba może przyjść i popracować w tym miejscu w dowolnej chwili. Gdyby na przykład w mieszkaniu przeszkadzał hałas dziecka lub było za dużo rzeczy, które dekoncentrują podczas pracy.
See ya! Zajebista sprawa i mega fajnie to wygląda. Wiecie, mieszkańcy tutaj normalnie się znają, rozmawiają ze sobą. Wszystko jest, wszyscy ludzie tutaj są tacy otwarci. Donaty były dobre, ale wolę winogrona. Ostatnio mam jakąś fazę na owoce i wa- nie na warzywa, nie, ale na owoce, że mogę jeść truskawki, winogrona, jabłka non stop.
So yeah, you guys have any experience with uh, like a clipboard clipboard manager? Have you ever used one?
No.
No.
Na koniec dnia Ken wytłumaczył mi i Marinowi, na czym polega jego program ClipClip i jak ułatwia pracę ludziom pracującym dużo przy komputerze w programach jak Word, Excel oraz jak jest pomocny na co dzień. A to wszystko dlatego, że Ken z zawodu jest programistą.
For like
And I have all, uh, all my things what I need here, and I only paste this without searching, copy.
exactly. Yeah, you can paste. Exactly. You can take it a
So ClipClip is buying time.
exactly. Yeah, yeah. It saves a lot of time.
Yeah, yeah.
So this allows you to select a language.
Okay.
Let's say we want this in Polish.
Polish. Okej, normalnie się przetłumaczyło na polskie. Zajebiste. Can I read this?
Yeah, yeah, if you want.
<laughs> Na tym polega ClipClip. <laughs>
<laughs> Exactly.